Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj duża zmiana planów, bo tak naprawdę e, miałem teraz zupełnie robić coś innego. E, przywiozłem sadzarkę do cebuli, do dymki. No i miałem sadzić bezorkowo dzisiaj cebulę. No i niestety, a zresztą sami zobaczcie. Niestety, ale nie idzie dymki sadzić bezorkowo. Jest to pole, gdzie w ubiegłym roku było to nawadniane żyto, została słoma, potem jeszcze był wysiany poplon, który został do pierwszego marca. No i niestety, ale gnojowica, potem uprawa na głęboko, dwa razy talerzówką, a tej masy i tak na górze jest od ogroma. I niestety, ale wszystko się e, pcha na sadzarce, na redłach z przodu, to nie redła, dobra, nie, mniejsza z tym. E, po prostu wszystko tutaj nam się ściąga na polu i niestety nie idzie e, sadzić dymki w bezorce. Jest po prostu za dużo resztek na wierzchu. No i zmiana szybka, nagła, e, nagła zmiana planów i będę sadził dymkę po orce. E, tamta część pola była przeznaczona pod kukurydzę, na którą, na którą za chwilę się znajdziemy. E, ale no właśnie jeszcze wywożę gnojowicę na szybko, żeby to potem jutro rano zaorać, uprawić i, i wysadzić dymkę właśnie na oronce, więc niestety, ale sto procent bez orki w gospodarstwie się po raz kolejny nie udało. Jest to kolejny przykład, gdzie ja osobiście mówię, że czasami z tym pługiem trzeba się po prostu przeprosić, trzeba go z tych krzaków wyciągnąć. I w takich okolicznościach, gdy naprawdę no, na polu byłby taki burdel, albo po prostu by się nie dało tego zasadzić, w tym przypadku akurat no dymka to zasadzić, po prostu trzeba odpuścić i ten pług wziąć. Mówię, nie będzie tego dużo, jest to najgorsza orka, jaka może być, ale tak naprawdę, bo orka wiosenna, ale tak naprawdę nie ma w tym przypadku innego wyjścia. Tutaj kolejne talerzowanie nic by nie pomogło. Po prostu mówię, słoma, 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 jeszcze resztki roślinne, więc tego po prostu jest za dużo. I tak jak ja mówię zawsze, trzeba mieć szacunek niestety, ale skrajność, są takie, są takie dwie skrajności. Skrajności orkowe i skrajności bezorkowe. I czasami po prostu szczucie i gdzieś tam przeklinanie, wyzywanie jednych na drugich, że e, ci są głupi, bo nie orają, ci są głupi, bo orają.
I takie napuszczanie czasami jednego rolnika na drugiego jest po prostu dla mnie bezsensowne. Wiadomo, w momencie kiedy wchodzimy w uprawę bezorkową, jest to o wiele lepsze dla naszej gleby, nie ma co tutaj ukrywać, ale są sytuacje, że po prostu ta orka jest raz, że może koniecznością, dwa, że lepszym rozwiązaniem, bo niestety, ale siedemdziesiąt procent gospodarstw w Polsce, gdyby przeszło w tym momencie na uprawę bezorkową, zrobiłoby sobie potężną krzywdę. Nie z tego powodu, że uprawa bezorkowa jest zła, ale po prostu nie mamy płodozmianu. siedemdziesiąt procent zbóż cały czas w strukturze zasiewu to jest po prostu za dużo. Bezorka to przede wszystkim płodozmian, ale tak jak w tym przypadku, e, no niestety, ale przegrywam z ilością resztek pożniwnych, muszę to e, przyorać i będę siał, e, będę sadził wszystko ciągle z tym sianiem. E, więc no po prostu jest taka sytuacja. Jest taka sytuacja i wyciągam pług. Teraz lecę e, z gnojowicą, za chwilę wam pokażę, jak to jeszcze na polu wygląda. Słuchajcie, tak to wygląda na polu. E, jak widzicie, no niby jest wszystko ładnie, super ekstra, ale o, tu mamy wszystko słoma i tak dalej. Rośliny żyta, które gdzieś tam pocięte przez te uprawy, wymęczone, ale one cały czas tutaj są. Przyjdzie troszeczkę mokrzejszej ziemi. O, kocie kolejne, no pocięte wszystko jest przez talerzówkę, ale i tak to masa tutaj po prostu spycha się pod mm, sadzarką. Sadzarkę wam pokażę w filmie z sadzenia cebuli, jak ona tam sobie wygląda. A przed wyglądało to tak. Mówię, tutaj był poplon, który całkowicie wymarzł, jak był zupełnie malutki, gdzieś tam w październiku, praktycznie go na polu nie ma widać, nie ma praktycznie żadnego śladu. Ale słoma, właśnie takie kępki żyta, które no, miały czas, miały miejsce, no to się porozrastały. I zobaczcie, gdzieś tam jakiś kłosek, coś, to wszystko po prostu rosło, rosło, rosło. No i to zostawione było tutaj pod kukurydzę. No i słuchajcie, gdyby nie to, że buraczka po prostu zasieliśmy więcej niż chcieliśmy, bo z półtora hektara zrobiło się trzy i pół prawie, no to pod cebulę trzeba było uprawić teraz na wiosnę. No i co, no niestety, ale te rośliny żyta, które tutaj są za mną, e, mimo tych trzech upraw, to cały czas żyło, cały czas to, że tak powiem, funkcjonowało. E, na zastosowanie na przykład środków ochrony roślin można by zastosować e, chociażby glifosat, który no niestety za chwilę gdzieś tam będzie wycofywany, ale no trzeba się nauczyć żyć bez glifosatu e, i tak naprawdę no bez jakiegokolwiek innego zamiennika. Więc no jest podjęta decyzja o orce.
Słuchajcie, i lecimy już na polu z gnojowicą. Jest tutaj, no jak mówiłem, część jeszcze nieprzygotowana, która miała być robiona pod kukurydzę. Przed chwilą widzieliście, jak wygląda to uprawione pod cebulę. Dużo resztek, no tutaj też widać, że ta poduszka ze słomy cały czas jeszcze leży. A gnojowice, no tutaj około trzydziestu metrów sześciennych, no wylewam z tego powodu, że mam tej gnojowicy po prostu bardzo dużo do wywiezienia na wiosnę i no miało iść tutaj, mówię, pod kukurydzę, ale idzie pod cebulę, muszę po prostu powierzchniowo tutaj się e, wyrobić. I jeśli chodzi o nawożenie e, cebuli, potem jeszcze coś tam dorzucę e, na drugą dawkę, ale raczej nie będzie to zbyt dużo. Może z czterdzieści kilogramów w formie R S M-u, e, ponieważ tutaj cebula jako warzywo nie ma zbyt dużych wymagań, jeśli chodzi o azot, bardziej o e, makroskładniki typu fosfor czy potas. Jak dobrze pamiętam, na dziesięć ton cebuli cebula pobiera około dwudziestu kilogramów azotu, e, więc nie jest to jakoś tam bardzo wygórowane e, zapotrzebowanie, jeśli chodzi o ten e, makroskładnik. A jeśli chodzi o e, zawartości fosforu e, i potasu, no tutaj fosforu jest e, zawartość średnia, potasu wysoka, jeszcze jest odrzucona w gnojowicy potas, więc powinno e, styknąć. Zobaczymy, e, jak to tutaj wyjdzie. Jeśli chodzi o e, powierzchnię, to cebuli będzie hektar pięćdziesiąt, ale no już wyciągając ten pług, za chwilę go będę wyciągał, to będę tutaj orał hektar osiemdziesiąt, tak żeby właśnie mieć jeszcze tutaj raz, że do słupa, to, które widzieliście na początku wejścia tego fragmentu, że jest słup, to sobie po prostu położę do słupa. I będę też miał jeszcze tutaj porównanie, bo mówię, dymki około hektar pięćdziesiąt, to zero trzydzieści taki pasek zostanie e, pod kukurydzę, więc będzie porównanie. Będzie porównanie tutaj, jeśli chodzi o e, kukurydzę, e, bo kukurydza wtedy trafi na tą stronę, na środek, tak nieszczęśnie. Czy to też ma swoje plusy, bo mm, chociażby jak będzie nawadniane, to będzie z brzegów, więc będzie jeden przejazd tylko w środku w kukurydzy. E, ale będzie kapa, ka, kawałek tutaj właśnie po orce, potem będzie uprawa bezorkowa, którą będę robił na początku przyszłego tygodnia, jeszcze wywożę gnojowice i tak dalej, i potem będzie te półtorej hektara pola, które było uprawione pod cebulę i po prostu zostało teraz E, I, i, i będzie czekać, po prostu już będzie czekać, tam już nic nie będę ruszał. Było dwa razy jeszcze po uprawie jechane agregatem talerzowym, więc powinno wszystko na spokojnie już tam e, styknąć. Więc no mam nadzieję, że, że jakieś tu różnice wyjdą z korzyścią, z korzyścią oby tutaj w tej technologii, co, co, co była planowana. Ale no zobaczymy, no takie porównanie mimowolne będzie. E, orka W S bez orka, mm, wiosenna. Mówię, orki wiosennej nienawidzę i jak były robione orki, to, to, to się po prostu wystrzegaliśmy tego, a tutaj no sytuacja jest jaka jest, jest taka dość patowa, więc e, ten pług będzie wyciągnięty, na szybko będzie zaorane, żeby tą cebulę e, posadzić. Słuchajcie, więc wymieniajmy się tymi doświadczeniami, wymieniajmy się spostrzeżeniami, eksperymentami i tak dalej, i tak dalej, wynikami, które mamy u siebie, bo tak jak już kilka razy mówiłem, e, ja no u siebie prowadzę gospodar- gospodarstwo bezorkowo w większości, ale tak jak w tym roku półtora hektara pod cebulę, czy w ubiegłym roku właśnie nowa dzierżawa, gdzie był sam perz, e, czy trzy lata temu właśnie też takie perzowisko, które po prostu gdzieś tam nowe dzierżawy wpadały, którego po prostu nie udałoby się uprawić w żaden sposób bezorkowo, bądź no, można by, ale dużym, dużym kosztem. E, są to sytuacje, gdzie właśnie ta orka u nas na gospodarstwo wchodzi. E, I no tutaj nie ma co ukrywać, że jeśli chodzi o systemy bezorkowe, są one dla gleby często do naszej kieszeni lepsze niż w przypadku orki, ale no są sytuacje, gdzie niestety trzeba ten pług, prze-, pług przeprosić i po prostu cofnąć się krok wstecz, żeby móc iść dalej. Ja, no mówię, tutaj nie będę robił tego na siłę, nie wiem, że, żeby teraz tam wjeżdżać jeszcze dziesiąty raz czymkolwiek, bo to jest totalnie bez sensu. I no mówię, gdzieś trzeba znaleźć zawsze ten konsensus, ten środek, najlepsze rozwiązanie dla siebie, bo no, uprawa orkowa niweluje błędy. W przypadku uprawy bezorkowej e, to nie ma prawa być praktycznie na, żadne, na żaden błąd. Musi przede wszystkim być płodozmian, co już też prędzej wspomniałem, że bez płodozmianu, no to niestety, ale uprawy bezorkowe praktycznie nie mają miejsca, ale też nie wszystkie, trzeba zaznaczyć. E, I tak naprawdę, no żeby edukować, trzeba podawać takie informacje, które są rzeczywiste, które sytuacje, które naprawdę się na polu poka-, po-, pojawiają. Jestem też na jednej z grup czeskich, jeśli chodzi o uprawy bezorkowe. I teraz wrzucę wam zdjęcie.
I na tym zdjęciu właśnie jest sytuacja, gdzie w uprawach bezorkowych harcują myszy. Te wszystkie place, te wszystkie puste pola są to po prostu wyżarte miejsca przez myszy. I no niestety, myszy nie zwalczymy żadnym środki, środkiem ochrony roślin, żadną broną mulczową przejeżdżając po grzbiecie tym myszom nic tutaj się, że tak powiem, nie stanie. Więc czasami ta orka raz czy drugi raz, nawet w tych uprawach bezorkowych, jest, no może nie tyle potrzebna, co wskazana. Więc mówię, wymieniajmy się doświadczeniami i, i działajmy e, na dobro swoje i na dobro e, wszystkich. Mówię, ja e, robię bezorkowo, ale no pokazuję wam, jak to wszystko wygląda. Większość upraw, zdecydowana większość upraw wychodzi e, super. E, są mankamenty, no mówię, no w tym roku pod cebulę, w ubiegłym roku mm, perzowisko, które orałem, czy dwa lata temu właśnie też jedno pole, które było brane w dzierżawę. I no nie ma co tutaj, mówię, być święcie, że o, teraz musimy tylko i wyłącznie bezorkowo. Czasami po prostu ten pług się przydaje. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.